Witam, witam. Nagrywam tutaj, ponieważ chciałam ogłosić, że gówniarz bezpodstawnie blokuje konta Żabka, żeby ludzie nie mogli korzystać z tej aplikacji i se produkty pobierać, nie, z tych kuponów. Dlatego tu ostrzegam, że dziecko blokuje nieprawnie konta Żabka ludziom, żeby nie mogło korzystać z tej aplikacji. Ja nie wiem, co to za dzieciak siedzi w tej aplikacji i blokuje ludziom konta, żeby ludzie nie mogli korzystać z tej aplikacji i kupywać w tej aplikacji, brać produkty z tej aplikacji i korzystać z tej aplikacji. Jaki to jest bezsens po prostu, bezsens, że dziecko blokuje konta ludziom, żeby